Jest dobrze. No to dobrze. Ale może być jeszcze lepiej. Łap za Marsa. Ciągnie cię super głębinowy tunel smakowy. Wtedy to już efekt gwarantowany. Mars. Więcej z życia.
Kobieta w życiu musi podejmować tyle trudnych decyzji. Na szczęście czasami wybór jest taki prosty. Karmin, wiemy, co dla nas dobre.
Rozmawiaj za darmo z bliskimi. Teraz w samych swoich najtańszy na rynku zestaw startowy za 15,99. A do końca października połączenia wewnątrz sieci Sami Swoi bezpłatne. Bądź bliżej swoich.
Jedzenie to rozkosz, rozkosz smaku. Ale po każdym posiłku zęby narażone są na atak kwasów, który powoduje ubytki w mineralnej strukturze szkliwa, a to prowadzi do powstania próchnicy. Żucie gumy Orbit po każdym posiłku powstrzymuje ataki kwasów, dzięki czemu szkliwo zębów wzmacnia się. Guma Orbit chroni zęby przed próchnicą po każdym posiłku. Spróbuj także cukierków Orbit Drops. Orbit Drops bez cukru.
Wysokie oprocentowanie na Twojej karcie kredytowej? Wymień ją na nową kartę kredytową Raiffeisen Bank Polska S.A. Tylko teraz najniższe promocyjne oprocentowanie, tylko 9,99. Zadzwoń już dziś.
Uwaga dziewczyny! Rzęsy w górę! Na maksa wydłużone i podkręcone aż do nieba. Nowa maskara Sky High Curves Maybelline New York. A różnica? Unosząca rzęsy szczoteczka wydłuża je aż do 30% i podkręca o 30 stopni.
Aż do nieba.
Maskara Sky High Curves Maybelline New York.
Może to Maybelline. Nie przegap przygody Czarnej Żmii, czyli słynny Jaś Fasola w komedii na DVD Jak spędziłem pierwszą wojnę światową. Tylko w wydaniu specjalnym Najkrzyżówki z filmem.
Masz zbyt wiele na głowie? Twoja nowa pralka Indesit z programami Time for You niezwykle szybko wypierze wszystko. A życie stanie się prostsze. Indesit. My pracujemy, ty masz wolne.
Co w tym jest przyjemnego? To wspomnienia, spełnienie, magia. Nic by nie istniało, gdyby nie ruch. To jest jedyny moment,